Jakiś policyjny samochód mnie zatrzymuje. Jadę za nim, nie wiem, o co chodzi, czy to jest cło, czy coś, każe mi stanąć. Dzień dobry, kochani, na moim kanale. Witam podróżników. Przygoda czeka. W drogę.
Pierwsza miejscowość, o której warto wspomnieć, to jest poznańskie, podpoznańskie Niepruszewo. Tu piękne jeziorko, jeżeli widać. No jest to miejscowość, do której poznaniacy wyjeżdżają na weekendy, mają tutaj swoje działki rekreacyjne. Bardzo sympatyczne miejsce. Wyjechaliśmy już z Wielkopolski. Za chwilkę znajdziemy się na wysokości Międzyrzecza. I tu warto wspomnieć o M R U. M R U, czyli Międzyrzecki, mię, o Jezu, strasznie trudne, Międzyrzecki Rejon Umocniony. To są podziemne bunkry, podziemne umocnienia, sztolnie, korytarze, niemalże podziemne miasta, które zostały wybudowane przez Niemców, począwszy od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku, prawdopodobnie budowane aż do końca wojny. Część z nich można zwiedzać. Naprawdę fajna wycieczka. Z przewodnikiem można zjechać na dół. Samemu nie radzę, dlatego że można się zgubić. Przewodnik bardzo fachowo opowiada, co się tam znajduje, co tam się mieściło. Tam były też na przykład szpitale. Także bardzo fajna wycieczka, bardzo fajnie spędzony dzień. Druga rzecz, o której warto wspomnieć, jakbyśmy tutaj pojechali w kierunku Międzyrzecza, to we wsi Kaława skręcamy w lewo i jedziemy aż do wioski, która się nazywa Wysoka. Ta wioska leży na półwyspie, wąskim półwyspie, który wdziera się na półtora kilometra w jezioro. Jest to bardzo fajna miejscowość, ponieważ środkiem jest dosyć wąska droga. Po obu stronach drogi są zabudowania gospodarcze, domy, które praktycznie dochodzą do jeziora. Tutaj chyba każde gospodarstwo ma swój pomost. I tak przez półtora kilometra aż dochodzimy praktycznie do środka jeziora, gdzie kończy się półwysep. I jest to naprawdę super fajne miejsce. Są oczywiście agroturystyki, są jakieś miejsca, gdzie można się też zatrzymać na samym półwyspie czy bardzo bliskiej okolicy.
Jestem na stacji benzynowej w Świecku. To jest ostatnia stacja benzynowa, tuż przed granicą. Bardzo mnie dziwi ten, ten sznur tirów, który tutaj ciągnie do granicy, dlatego że wydawało mi się, że przejazd powinien być płynny. Ostatni postój, oczywiście korekta budżetu, benzyna kosztowała więcej niż wydawało się, niż znalazłem cenę, bo ja znalazłem sześć dziewięćdziesiąt jeden, okazało się, że tu jest siedem sześćdziesiąt pięć. Jesteśmy w Niemczech, tam była kontrola, był tylko jeden pas dostępny, wszyscy jechali dziesięć na godzinę.
No ale też warto popatrzeć na zachowanie niemieckich kierowców, którzy robią drogę życia. Ci wszyscy, którzy jadą tym lewym pasem, jak widać, robią od razu miejsce. Ja też staram się jechać w tej chwili bliżej prawego, żeby po mojej lewej stronie była tak zwana droga życia.
No co chwila są jakieś spowolnienia, co chwila są jakieś roboty, ale ja to rozumiem, jeżeli pracują ludzie na drodze, no to trzeba zachować naprawdę dużą ostrożność, bo tutaj ci pracownicy, ci robotnicy tutaj są naprawdę narażeni na, na niebezpieczeństwo. Teraz możemy jechać już troszkę szybciej, niektórzy nawet już dosyć, dosyć szybko tutaj jadą. Oni mają taką dynamiczną regulację prędkości i przez pewien czas utrzymywali nas na sto dwadzieścia. O właśnie tutaj są takie, takie dynamiczne regulacje prędkości, gdzie mogą pokazać, jaką prędkością w danym momencie należy tutaj jechać. W tej chwili nie ma ograniczeń, nie ma sygnalizacji, czyli możemy jechać no tyle tak naprawdę, ile chcemy. Ja nie będę przekraczał, myślę, sto czterdzieści. Też, że po, nie chcę po prostu palić zbyt dużo paliwa. Ja myślę, że ta prędkość sto czterdzieści tutaj wystarczy.
No teraz, teraz coś takiego w miarę szybkiego jedzie, ale nie za szybkiego. No, spoko. No, coś chyba jedzie w miarę, w miarę szybko, ale tak... No tak, ale tam mu wyjechali. A, to jakiś poznaniak. <laughs> Wreszcie ktoś się zdecydował na szybką jazdę. No może ten zawodnik coś pokaże, to jakieś Audi tutaj leci, ale to też cieniasy. Normalne cieniasy, no po prostu. No jak na razie najszybciej to ten dostawczak jedzie. Caddy, normalnie. No jedzie zawodnik, ale słabiuśko, naprawdę. To nie jest wynik. No i teraz jedzie parę szybkich aut, tylko że no niestety one są blokowane, nie? I to, i to na Porsche nawet nie bardzo tu może wyciągnąć, cokolwiek zrobić, nie? Teraz jeszcze ta B M K z tyłu, ale to wszystko jest cienizna. O, jeszcze jakieś Audi.
No, koledzy, widzę, że tutaj za bardzo nie ma jazdy. Zjeżdżamy, zjeżdżamy, ale tutaj gdzie mamy postój? No, gdzieś tutaj. Na tej stacji nie tankujemy, ponieważ mamy jeszcze bardzo duży zapas na ponad czterysta kilometrów, więc spokojnie możemy jechać dalej. A tu po prostu zjemy sobie obiad. Dojechaliśmy do pierwszego przystanku, jesteśmy praktycznie, no prawie w połowie drogi, ponieważ przejechaliśmy około pięćset dwadzieścia kilometrów. Okolica bardzo ładna, ciepło. Jest godzina w tej chwili jedenasta pięćdziesiąt, więc naprawdę wyjątkowo dobrze. Jesteśmy nad autostradą. Do tej pory jechaliśmy na południe, z Berlina na Monachium. Teraz skręcamy na zachód, robimy to dokładnie, dokładnie w tym momencie. Wykręcamy z kierunku południowego na zachód i pojedziemy na zachód jakieś dwieście kilometrów, <clears throat> plus minus. Potem znowu skręcimy na południe, potem jeszcze raz na zachód i już jesteśmy we Francji. Za nami jest Heidelberg. Piękne miasto, super fajna starówka, miasto uniwersyteckie, jeden z najstarszych uniwersytetów w Europie. Naprawdę warto do tego miasta przyjechać, chociaż na jeden dzień. Też polecam zoo, zwłaszcza dla dzieci. Zoo jest też fajne. Już wyjechaliśmy z Bawarii. Jesteśmy w innym landzie, który się nazywa Badenia-Wirtembergia.
To jest obszar, gdzie są uzdrowiska, tak zwane bady. I jednym chyba najsłynniejszym, taką, taką perłą w koronie jest tutaj Baden Baden. Baden Baden słynie oczywiście z kasyna i ze śmietanki towarzyskiej, która tam przyjeżdża. A my jedziemy autostradą prosto na południe, na Bazyleę, która jest już oczywiście w Szwajcarii. Na tej trasie często można spotkać no, pędzących na zabicie w swoich naprawdę wypasionych autach Szwajcarów, którzy tu przyjeżdżają, mają, nie wiem, rodziny, jadą po zakupy, dlatego że granica jest dosyć blisko. A u nich ograniczenie do stu dwudziestu. Tutaj mogą pojechać. O, tam przed nami właśnie jedzie taki Szwajcar na dosyć mocno dopasionym B M W. To chyba jest X sześć, ale tego, tego niestety tutaj stąd nie widać. Musiałbym zjechać na prawy pas i się z nim przynajmniej zrównać. To byśmy go sobie mogli obejrzeć. No.
Teraz tu będziemy mogli ją zobaczyć. Co ona tutaj ma? Felgi ma szersze. Tak, silnik słychać fajnie. Trochę potuningowana jest, zdecydowanie. Jest kolej z Bazylei, ale no żadnych oznaczeń na tym samochodzie nie ma, także niespecjalnie coś wiemy. Ale ładne auto.
Pięknie widać przedgórze Alp. Jesteśmy w południowo-zachodnim narożniku Niemiec, czyli przed nami Szwajcaria, po prawej stronie jest Francja, pozostało nam około sto kilometrów drogi w Niemczech, potem wjedziemy już do Francji. Żegnamy się z Niemcami bez żalu, bo wjeżdżamy do kolejnego pięknego kraju za chwilkę, czyli do Francji. Może jeden mały żal zostanie, ponieważ w Niemczech są autostrady bezpłatne. No we Francji niestety te autostrady są płatne i nie kosztują wcale tak mało.
Powiem jeszcze tylko o jednym mieście, które znajduje się przed nami, które znajduje się dokładnie w samym tym południowo-zachodnim narożniku Niemiec. Ma bardzo blisko do Szwajcarii, ma bardzo blisko do Francji, czyli miasto Fryburg. Jest to przecudowne, nieduże miasto, miasteczko można powiedzieć, które ma wspaniałą architekturę, średniowieczną architekturę, piękną zabudowę, ale słynie z jeszcze jednej rzeczy, mianowicie ma jedną z najstarszych w Niemczech karczm z początku czternastego wieku. O, to już chyba jest coś. Przekraczamy, przekraczamy Ren i za chwilkę będziemy we Francji. W tej chwili już wjeżdżamy na most, który oddziela, tu jest już jedna z nurtów Renu, na środku jest wyspa, nie wiem, do kogo ta wyspa należy. A to już jest Alzacja. Jesteśmy już w tej chwili po stronie francuskiej. Tutaj po stronie francuskiej jest, są fabryki Citroena. Jeszcze jedno słowo, jeżeli chodzi o Francję, bo tak się mówi, że Francja elegancja, ale nie na drogach. Na drogach tutaj nie ma żadnej elegancji.
Jakiś policyjny samochód mnie zatrzymuje. Jadę za nim, nie wiem, o co chodzi, czy to jest cło, czy coś, każe mi stanąć. Ja nie przekroczyłem żadnej prędkości, więc nie wiem, o co chodzi. No już po kontroli. Kolesie przeryli mnie, nie wiem, o co chodziło. Popatrzyli na wszystkie torby. <laughs> Ja tu jeszcze mam torby od znajomych. Nie mam pojęcia, co w nich jest. Nie sprawdzałem ich, więc jeżeli by tam było coś, <laughs> to byłoby na moje konto. A oni wszystko dokładnie sprawdzili. Także kolesie naprawdę, trzeba powiedzieć, że sprawdzili wszystko.
Francja przywitała mnie kopniakiem. A właściwie dwoma kopniakami. Zaraz po przekroczeniu granicy jechał z tyłu samochód na sygnale, który kogoś gonił, ale nie wiedziałem, że goni mnie. Zrównał się ze mną, pokazał, że mam jechać za nim. Dobrze, jechaliśmy parę kilometrów, dotarliśmy na jakiś plac, gdzie było pełno celników, jakieś rozbebeszone auta. Zaczęli mnie kontrolować. Ja nic nie miałem, ale pamiętacie z odcinka o pakowaniu, że miałem rzeczy swoich znajomych. Nie miałem pojęcia, co jest w środku. Jak ja wytłumaczę francuskiemu celnikowi, że to jest mój samochód, ja nim jadę, <laughs> ale te rzeczy nie są moje.
Dziękuję moim znajomym. Niczego nie znaleźli. Nawet okazali się mili, pokazali jeszcze drogę, którą mam jechać do, do Miluzy, do hotelu. A drugi kopniak to ten hotel. Ja tu byłem parę lat temu i to wyglądało inaczej. Na pewno miałem pokój z łazienką. Teraz nie ma łazienek. Łazienka, czy powiedzmy toaleta i prysznic, to są takie kabiny tojtojowe, tylko że one nie stoją na zewnątrz, a stoją w środku. Wchodzisz do takiej kabiny prysznicowej i no jest słuchawka i jest jakaś kulka w ścianie. Nacisnąłem tą kulkę, zaczęła lecieć woda. Najpierw zimna i jak się zrobiła ciepła, to przestała lecieć. Jedyna metoda to się namydlić i cały czas wduszać tą kulkę i spłukiwać się potem słuchawką prysznicową. Nigdy więcej tej sieci.